Nazywam się Erwin.
My name is Irving. I'm a solutions engineer at D J I Enterprise.
Jestem inżynierem do spraw rozwiązań w D J I Enterprise.
Today, I will walk you through the essentials of dock-related regulation in Europe.
Dziś omówię podstawy regulacji dotyczących stacji dokujących w Europie. D J I Dock dwa, jako nasza najnowsza technologia dronów, pomaga organizacjom w efektywnym i niezawodnym wykonywaniu zdalnych misji.
D J I Dock two, as our latest drone technology, helps organizations to perform remote mission efficiently and reliably. If you are interested in integrating D J I Dock two into your drone fleet, but don't know how to be compliant with legislation, then this video is for you.
Jeśli jesteś zainteresowany integracją D J I Dock dwa z flotą swoich dronów, ale nie wiesz, jak spełnić wymagania prawne, to ten film jest dla Ciebie. Dzisiaj omówimy trzy główne tematy.
Today, we are going to cover three major topics.
Po pierwsze, krótki przegląd regulacji europejskich.
First, European regulation brief.
Drugi punkt.
Second, what is SORA?
Czym jest SORA? Trzeci.
Third, documentation support from D J I.
Wsparcie dokumentacyjne od D J I.
So let's get started.
Zaczynajmy. Typowe operacje dronowe zazwyczaj obejmują pilota i drona.
Typical drone operations usually involve a pilot and a drone.
Zgodnie z przepisami Europejskiej Agencji Bezpieczeństwa Lotniczego, w zależności od postrzeganego ryzyka tych operacji, mogą one być sklasyfikowane jako kategoria otwarta lub kategoria szczególna.
Under the European Aviation Safety Agency regulation, depending on the perceived risk of those operations, they can be categorized into either open category or specific category.
Jeśli więc zdalnie obsługujesz Matrice trzy D bez pilota na miejscu, co jest powszechne w przypadku Dock dwa, zostanie to uznane za operację poza zasięgiem wzroku i będzie należało do kategorii szczególnej.
So, if you remotely operate the Matrice three D without an on-site pilot, which is a common use for Dock two, it will be considered as a beyond visual line of sight operation and will fall under specific category.
Aby działać w kategorii szczególnej w niestandardowym scenariuszu, musisz uzyskać autoryzację operacji od Urzędu Lotnictwa Cywilnego.
To operate in specific category under non-standard scenario, you will need to secure an operational authorization from your National Aviation Authority. There are two methods to achieve it: P D R A, Predefined Risk Assessment, or SORA, Specific Operation Risk Assessment.
Istnieją dwie metody jej uzyskania. P D R A, czyli wstępna ocena ryzyka, lub SORA, czyli szczególna ocena ryzyka operacyjnego. Biorąc pod uwagę elastyczność operacyjną, ilość dokumentacji i inne czynniki, zauważyliśmy, że SORA jest preferowanym wyborem dla większości użytkowników doków.
Considering of operational flexibility, documentation volume, and other factors, we have seen that SORA is a preferred path of most dock users.
Więc czym jest SORA?
So, what is SORA? SORA is a comprehensive methodology to measure and reduce operational risk.
SORA to kompleksowa metodologia do mierzenia i redukcji ryzyka operacyjnego. Ta metodologia składa się z dziesięciu kroków.
This methodology consists in ten steps.
Dziś porozmawiamy o czterech kluczowych punktach.
Today, we will talk about four key points: ground risk class determination, air risk class determination, S E L determination, and operational safety objectives.
Określenie klasy ryzyka naziemnego, określenie klasy ryzyka powietrznego, określenie komórki oraz cele operacyjne dotyczące bezpieczeństwa. Klasa ryzyka naziemnego odnosi się do procesu oceny i łagodzenia ryzyka, jakie operacja drona może powodować w kontekście uszkodzeń na ziemi.
Ground risk class refers to the process of evaluating and mitigating the risk that drone operation might have on doing damage to the ground.
Podobnie klasa ryzyka powietrznego ocenia warunki, aby zapobiec wlatywaniu drona w przestrzeń powietrzną samolotów i unikać innych przeszkód w powietrzu.
Similarly, air risk class evaluates the conditions to prevent the drone from flying into the manned aircraft airspace and avoid other obstacles in the air.
Gdy ukończymy określenie G R C i A R C, możemy ustalić S A I L, co oznacza szczególny poziom zapewnienia integralności.
Once we have completed the G R C and A R C, we can determine S E L, which stands for Specific Assurance Integrity Level.
Jest to połączenie ryzyka naziemnego i ryzyka powietrznego po wdrożeniu środków łagodzących.
It's a combination of ground risk and air risk after mitigation has been implemented.
Następnie, aby zapewnić maksymalne bezpieczeństwo operacji, musimy spełnić wymagania dotyczące operacyjnych celów bezpieczeństwa.
Then, in order to ensure the operation is as safe as possible, we must follow the operational safety objectives requirements. O S O could be roughly divided into technical U A V-related parts and organizational operator-related parts.
O S O można podzielić na części techniczne związane z U A V oraz części organizacyjne związane z operatorem. Jeśli chodzi o techniczne części związane z dronami, aby pomóc operatorowi doków latać bezpieczniej i uzyskać zatwierdzenie bardziej płynnie, D J I dostarcza niezbędną dokumentację, aby ułatwić proces SORA, w tym informacje techniczne do podręcznika operacyjnego, szablon SORA i zgodność z wymaganiami.
Regarding the technical U A V-related part, to help dock operator to fly safer and get approval more smoothly, D J I provides essential documentation to facilitate the SORA process, including technical information for operations manual, SORA template, and compliance of requirements, functional H D A T assessment report, manufacturer declaration as basic containment for SORA, and so on.
Raporty oceny funkcjonalnej H D A T, deklaracja producenta jako podstawowe zabezpieczenie dla SORA i tak dalej. Kliknij link w opisie poniżej wideo.
Click the link in the description below the video.
Po wypełnieniu naszej szybkiej ankiety możesz pobrać dokumenty pomocnicze.
After completing our quick survey, you can download the supporting documents.
Skontaktuj się z dystrybutorami D J I w swoim kraju, aby uzyskać więcej porad dotyczących przepisów.
Feel free to contact the D J I dealers in your country for more legislation guidance.
W ostatnich miesiącach w Europie miało miejsce kilka udanych przypadków SORA z wykorzystaniem Dock dwa.
In past few months, there are several success SORA cases with Dock two happened in Europe. One example comes from the Czech Republic, where our partner Telink demonstrated the feasibility of obtaining B V L O S permission with a cell two of SORA in an open pit mining scenario.
Jeden przykład pochodzi z Czech, gdzie nasz partner Telink zademonstrował możliwość uzyskania zgody na loty poza zasięgiem wzroku z użyciem komórki drugiego systemu SORA w scenariuszu kopalni odkrywkowej. Zespół Telink zdołał uzyskać zezwolenia w ciągu dwóch miesięcy.
Telink team was able to secure the permissions within two months.
To jest tylko jeden przykład pokazujący, że jest to realna opcja dla użytkowników.
This is just one example showing it's a viable option for users. And we are seeing many successful cases upcoming across Europe.
I obserwujemy wiele nadchodzących udanych przypadków w całej Europie. W miarę rozwoju branży dronów D J I kontynuuje innowacje, zapewniając zgodność produktów i bezpieczeństwo.
As the drone industry evolves, D J I continues to innovate, ensuring product compliance and safety. The legislature is also optimizing the regulations to balance the technological innovation and safety standards.
Ustawodawstwo optymalizuje również przepisy, aby zrównoważyć innowacje technologiczne i standardy bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że podobał Ci się film.
I hope you enjoyed the video. Leave a comment below about what topics we should cover next time.
Zostaw komentarz poniżej, jakie tematy powinniśmy poruszyć następnym razem.
If you like the video, don't forget to subscribe and follow D J I Enterprise official channel to stay updated with latest drone trends.
Jeśli podobał Ci się film, nie zapomnij zasubskrybować i śledzić oficjalny kanał D J I Enterprise, aby być na bieżąco z najnowszymi trendami w dronach.